Cześć wszystkim, witam Was we vlogu z Egiptu. Jest to mój tutaj drugi dzień w Egipcie i pokażę Wam, jak sobie tutaj mieszkam, jakie tutaj można znaleźć atrakcje. Także zapraszam Was do oglądania. Po lewej stronie od razu mamy szafę. Tutaj jest szafa na wieszaki, czyjaś kurtka w ogóle ktoś zostawił i tutaj jakieś moje rzeczy, mojego brata, bo mam pokój z bratem. Rodzice mają obok. Tutaj jest żelazko, deska i druga szafa, w której są półki. Także tutaj górna półka, tu półki na buty, jakieś szuflady, waga i yy, safe. I tutaj yy, na taki mini zestaw, na tam herbatę, kawę, coś tam, to można sobie tutaj wyciągnąć do przodu. No i tutaj się znajduje mini lodóweczka, yy, do której oczywiście można też sobie coś włożyć. I dalej po prawej stronie mamy lustro. Dzień dobry. <laughs> I tutaj wchodząc jeszcze po prawej stronie od drzwi mamy łazienkę. E, mamy tutaj taki prysznic, e, wannę, właściwie taki wanna prysznic. Tutaj umywalkę, sorry za to, ale to są stroje kąpielowe po dzisiejszym dniu. Tutaj kolejne lustro, dzień dobry. Tutaj takie lustro do makijażu, albo tam, nie wiem, po prostu takie, wiecie, bliższe lustro. No i dalej toaleta. I przechodzę sobie dalej. I tutaj już mamy strefę ym, bałaganu. Ale jest to jakby taka sypialnia, mini biuro. Więc tu mamy taką ławę. Yy, pomińmy walizkę. Dalej tutaj mamy telewizorek, yy, komodę, w której ja tutaj sobie trzymam swoją walizkę, się idealnie mieści. Tutaj jakieś tam rzeczy, ręczniki. I po prawej stronie od razu mamy takie fajne lampy. Klimatyzacja oczywiście.
I tak to się prezentuje. Tu jest mała lampka na ścianę, tu jest duża lampa. Mam jakieś książki, wodę, coś tam. Łóżko. Mieliśmy pościelone y, przez, przez pana. Ja jeszcze tutaj nie, nie, nie korzystałam w ogóle. I zrobił, patrzcie, takie urocze serduszko. I dostaliśmy jedzonko. Także tak, to jest łóżko mojego brata, tam jakaś właśnie też szafka nocna, fotel, jakieś takie ozdobne elementy. I tutaj biureczko, tam telefon, jakiś kabel taki do internetu i coś takie na komary, owady. No i tutaj jest wyjście na balkon. I jeszcze mamy parę basenów, ale to zaraz też będziecie mieli w klipach, bo już dzisiaj właśnie na, dla Was nagrywałam. I tak, o, tarasik. Także tak się mniej więcej prezentuje pokój. W sumie taki dosyć, nie wiem, kameralny, ale naprawdę jest dużo miejsca w ogóle do przechowywania rzeczy. To jak widzicie też wiatraczek z klimatyzacji. Bardzo mili są ludzie, bardzo <laughs> dobre jedzenie. No, dzisiaj pierwszy dzień, będziemy jeszcze na dwóch wycieczkach, także tak. Oczywiście dzisiaj jest niedziela, przylecieliśmy wczoraj w sobotę. No i jutro mam niestety lekcję normalnie, ponieważ jest kwiecień. Oczywiście zapraszam Was do kolejnej części vloga, w której, no właśnie, te wszystkie rzeczy, o których mówiłam.
Egipska plaża nad Morzem Czerwonym.
I'd show you all around. If there's anything left in this town. If I said the things you want me to, might lead to someone else but you.
Prosimy się z nią zapoznać. Dziękujemy za współpracę.
I think about your day and ask you how it is. Why are you being?
Cześć wszystkim, witam Was w moim pokoju. Jak mogliście zobaczyć, um, przyleciałam już z Egiptu po tym tygodniu. Odzywałam się do Was bardzo dawno, w sensie przynajmniej dla mnie. No, nagrywam jakieś tam fragmenty, rafę, wycieczkę na statku i tak dalej, i tak dalej.
Ale pomyślałam sobie, że skoro już jestem w domu, tam rozpakowywałam walizkę i tak dalej, to pokażę Wam po prostu, jakie kupiłam pamiątki i dla siebie, i dla jakichś tam moich przyjaciół. Plus zrobimy mini test, bo mam dwie rzeczy z Egiptu. No i zrobimy, zrobimy test ranking oczywiście do jedzenia. Tak, więc pierwszą rzeczą, która właściwie nie jest pamiątką, była kupiona na pokładzie samolotu, jest szczotka. Tak, Tangle Teezer zwykły, akurat taki podróżny mi się przyda, a lubię szczotki tej firmy, więc tak. Ale to nie jest pamiątka z Egiptu za bardzo, więc, więc lecimy dalej. Także kolejną rzeczą są dla mnie takie kolczyki, które wybrała mi moja mama. O, bardzo proszę. Takie delfinki, poczekajcie, na jednym pokażę. Professional YouTuber. Okej, no nie widać jakoś super, ale są takie dwa delfiny i jeden jest turkusowy z takimi srebrnymi kropkami. Perfekcyjne opisy kolczyków. Także tak. Dalej kolejną rzeczą też dla mnie jest bransoletka taka w muszelki, którą też tam kupowaliśmy gdzieś przy plaży, przy pamiątkach. I zaraz Wam pokażę, bo to jest jeszcze dla mojej przyjaciółki jedna, ale to zaraz, zaraz, za moment. I jeszcze dostałam, w sumie jak przechodziliśmy z tatą po plaży, to dostałam od takiego pana w sumie w formie trochę takiej reklamówki jeszcze taką niebieską bransoletkę z oczkiem. Także to z Egiptu dla mnie. A teraz dla innych ludzi, tutaj mam w siateczce. Także dla mojej siostry właśnie, bo chcę Wam pokazać, yy, tylko wyjmę jeszcze rzeczy. Mam taki portfelik, etui na telefon, coś takiego, takie różowe ze zdobieniami. Możecie sobie zawiesić na szyi. Yy, także tak, można to też używać w formie kosmetyczki oczywiście i tak dalej, i tak dalej. Yy, także tak. Dalej dla mojej kuzynki mam również coś w sumie identycznego, ponieważ też jest to taki portfelik, tylko taki pomarańczowy bardziej, z niebieskimi wzorkami i też z, z takim złoceniem. Dalej, dla mojej jednej przyjaciółki mam bransoletkę, która będzie pasować właśnie do mojej, bo to jest ta sama, tylko po prostu w innej kolorystyce, ale żebyśmy miały takie, wiecie, yy, złączone, żebyśmy mogły tak sobie nosić razem. Także taka identyczna, tylko pomarańczowa wersja. I dla mojej drugiej przyjaciółki, która raczej już woli takie klasyczne rzeczy, że nie mogłam znaleźć jakby takich innych kolorów bardziej klasycznych z tamtej wersji, to wzięłam jej też z muszelkami. Plus jeszcze jedną rzecz dla mojego przyjaciela. Jest to taka piramidka z Egiptu. Także tak. I to w sumie tyle dla, dla rodziny, przyjaciół i tak dalej. I teraz możemy zrobić test. Możemy zrobić test jedzenia I picia, bo mam właśnie jeden sok z guawy. I kolejną rzeczą są takie chipsy, takie trochę lejsy, trochę nie, to w ogóle jakoś mało w tej paczce. Już jedne z takiej, z tej firmy jadłam, takie o, serowe, ale ym, te są takie po prostu solone, więc no nie wiem, chyba pozostaje mi tylko posmakować. Może otworzę i się do Was odezwę. <laughs> Ok, także mam tutaj premium drink z guawy i otwartą już paczuszkę, także test. Czuć trochę tej guawy, bo ogólnie jadłam ją w Egipcie, ale to czuć też dużo cukru i w ogóle takiego miąższu. Też jadłam właśnie w Egipcie takie jogurty, na przykład naturalne, czy właśnie też z tej samej firmy co naturalny truskawkowy. I to wszystkie były jakieś takie jakby niezmiksowane, nie, nie wiem jak to powiedzieć. I w sensie nie, nie było tam kawałków typu owoców, tak? Ale nie były takie do końca właśnie gładkie. I ten, ten napój smakuje tak samo, jakby miał tam jakieś, nie wiem, wiórki. Solony chips, czy będzie jak zwykły solony chips, czy... No nie wiem, zobaczymy. Powiem tak, to nie smakuje jak solony chips, w sensie... Znaczy, czuć tutaj chipsa i sól, ale czy to jakieś takie dobre jest? Nie wiem. Powiedziałabym, że w Polsce są trochę lepsze. <laughs> Także taki szybki test. Ym, może jeszcze mam, mam jedne słodycze, także może jeszcze je przetestujemy, a na razie to by było na tyle. Ym, no i jeszcze jak macie oczywiście jakieś pytania czy coś, to, to dajcie znać w komentarzach poniżej, a ja jeszcze się pewnie odezwę już na skończenie tego vloga, także do zobaczenia później. Dzień dobry, witam się z Wami jeszcze podczas montowania tego vloga. Jest już chyba tydzień po tym, jak wróciłam, e, ponieważ mamy chyba siódmego maja już. E, I montując, e, zobaczyłam, że miałam jeszcze przetestować dla Was słodycze. E, to są daktyle w ciemnej czekoladzie z migdałem w środku. Także jeszcze sobie to przetestujemy. Ok, także mamy naszego cukiereczka, tak wygląda opakowanie. Ok, także jak na cały papierek, nie jest to może jakieś bardzo duże, ale no, jak daktyl, myślę, że, że będzie dobry, także obym się nie zawiodła. Próbujemy. Powiem tak, bardzo fajnego smaku dodaje ta czekolada i ten migdał temu daktylowi.
I w sumie to jest takie, no bardzo dobre, ale nie jakieś wyśmienite i nie wiadomo jakie. W każdym razie mm, strasznie się sypie, to jest ten minus. Może ja się po prostu tego nie spodziewałam i może to było do przewidzenia, ale okropnie się kruszy ta czekolada z tego daktyla. Wystarczy ukryć i już wszystko leci na podłogę.
Ukryć.
No, chyba że ktoś je normalnie nad talerzykiem, nie tak jak ja. Także, no tak średnio, ale w sumie jakbym miała oceniać na dziesięć, to takie bym dała siedem na dziesięć, bo w smaku jest bardzo dobry, tylko mówię, to, że się kruszy, no i też to nie jest jakieś nie wiadomo co. Także to tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. No i jeszcze zapraszam Was na mały pokaz slajdów ze zdjęć. Także to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym vlogu, którego już dla Was szykuję. Buziaki!
Too caught up in this.